Dzisiaj nagrywamy odcinek z Sandy. Niedawno ją trafiłem, więc będzie S. No i zobacz, solo trzeba wybrać. Zobaczymy, jak nam pójdzie. Zagramy z trzy giereczki, jak Sandy gra, zobaczymy. Czy jest lepszą legendą od Amber? Nie wiem. Od Kruka? Myślę, że lepsza. Dobra. Zabić. Zabić. Fajnie zabić Colta. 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 Zabiłem Colta. Dobra. Lecimy po cubesy na środek, jeżeli w ogóle tu są. Chyba nie. Są. Wiedziałem. Ale fajne. Fajniejsza od Kruka. Fajniejsza od Kruka. Okej. Dobra. Teraz to albo to. No w sumie nie wiem. To. Teraz to. Dawaj. Dobra. Mamy. Teraz tylko, jak to się mówi, tamtego dobić i tamtego i S. Dobra. Pierwsza runda winek. Zobaczymy, jak druga minie. Partia. 2 KK. I zobaczymy. Aha, Rosa. No, Rosa. Normalnie szok nie wiedzieli. Oki, kaka. Dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dobra. Mamy. Oki. Dawajcie skrzyneczki. Sandy. Sand, sand, sand storm. Zaraz będzie. Sandstorm. No co tu idzie? Przecież masz tak mało HP. Jezus, boci. Nuby grają jak boty. No. Okej, dawaj. Nie no! No.
Ej, Sandy jest potężna. Zależy, jak na więcej pucharkach będzie. O, na przykład tej. O, to jest jakaś skrzyna. Big Boxik. W sumie tu nie może nic być, bo przecież Sandy trafiłem. Okej, następna. Kakiksa. Kakikson. Dobra, lecimy po tamto. Dawa, kaki, kaku, kak. Dobra, 820 to sobie zbiorę. A tak no to w sumie nie wiem, czy by się opłacało. O nie, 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 nie. Szkoda, że to są prawie boty. Ale coś. Ej! Jak podchodzisz na blisko, no to się. Aha. To się atakuje, a nie stoi. Dobra. Dawaj, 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 boom. Przestań, przestań, przestań. Dobra, kaka, teraz tylko to. Dobra, i jeszcze. Jeszcze tego, tego! Dobra. Mamy. Ocencie Sandy w komentarzu, czy wy ją macie, czy nie macie. Mi się bardzo Sandy podoba, jest bardzo fajna. Fajnie strzela, ma tą fajną burzę piaskową. I to jest właśnie w Sandy dobre. I ten właśnie, ten, kto nie dołączył do klubu, niech dołączy do tego klubu, bo to jest najlepszy klub na świecie. No i w sumie nie jest. Aha. Okej, ok. No, jest najlepszy na świecie, no bo zobaczcie sobie. Ten. No zobaczcie, jaki dobry klub. Dużo piszą na czacie, więc możecie sobie z nimi pogadać, pograć. I ten, więc papa. I właśnie dochodźcie do tego klubu, bo fajny jest, najlepszy na świecie.